Średzka Kolej Powiatowa kursuje od maja, ale miniony weekend, ten długi weekend był najlepszy w historii tego sezonu 2025, bo w czasie 3 dni naszego kursowania, kursowaliśmy od piątku do niedzieli, przewieźliśmy około 1500 osób. Liczba, która nas niezwykle cieszy i bardzo satysfakcjonuje, bo to pokazuje, że ludzie chcą podróżować koleją średzką i jest to atrakcja, która przyciąga do powiatu średzkiego bardzo wielu gości. To też pokazuje również frekwencja ludzi, którzy przemieszczają się poza Niemyślu. Chociażby w miniony piątek bardzo wielu naszych pasażerów wybrało się nad tamtejsze jezioro, które było po prostu przepełnione turystami. Mamy nadzieję, że kolejne dwa weekendy, które przed nami, będą równie owocne i liczba pasażerów nadal będzie wysoka. Przypominamy, kolej średzka kursuje w każdą sobotę i niedzielę, a wyjazdy ze stacji Środa Miasto są, przypomnę po raz kolejny, o godzinie 10:30, 14:30 i 18:00, natomiast wyjazdy powrotne za Niemyśla mają miejsce o godzinie 12:30, 16:30 i 19:10. Zachęcamy, aby skorzystać z tych ostatnich w tym roku okazji, prawdopodobnie ostatnich, aby wybrać się w podróż koleją średzką.